Cześć widzowie, z tej strony Ninjago Films, w dzisiejszym odcinku nieco innym miejscu, ale u GWIDON Diament Films jest ze mną.
Brawo!
Cześć!
I mój kuzyn ze mną przyszedł.
Cześć.
To co? Zaczynamy. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. Wiecie co macie robić? Łapka w górę, subskrypcja na kanale i dzwoneczek. Otrzymacie wszystkie powiadomienia. Nie przedłużam. Zapraszam do oglądania. To jak widzicie, GWIDON Diament Films się cieszy. Z kuzynem gra w piłkę. To jest mało Lego, widzowie, bo tutaj oprócz Lego Gwidon też kolekcjonuje takie, wiecie. Widzicie tutaj na przykład M M S-a, Mario i tak dalej. Tutaj mamy jakąś rękę. Tutaj o coś takiego. Tutaj mamy Luigi. Tutaj jeszcze gwiazdka.
Źle.
I Z.
O, jeszcze flet.
Jeszcze piłka powiedz.
I piłka. Tutaj jest, tutaj mamy kalendarz z Marvela.
I tutaj same. Tutaj Jeremy.
Tutaj, tutaj mamy e,
E,
akwarium.
a to?
Dobra, nie pokażę. Tutaj mamy konsolę, telewizor. Tutaj mamy zygzaka, bo GWIDON Diament Films też kolekcjonuje. Tutaj coś takiego mamy, widzowie. Tutaj widzicie Happy Meala. Tutaj też jakieś e, oprócz Lego mamy, bo tutaj on rzadko kolekcjonuje. Tutaj są klocki oczywiście. Tutaj też. I Pokemona mamy. Tutaj też coś tam mamy. Widzicie, tutaj mamy blaki, które kupiliśmy.
On kolekcjonuje właśnie puszki po Pepsi i tak dalej.
A tutaj co tutaj jest?
Tutaj też jest Pepsi, tutaj dalej Pepsi.
A to jest moja choinka, z czym ona jest?
A tutaj mamy choinkę też z Pepsi.
I tutaj co jest na tych, na co, na co na nim wisi?
Tak.
On ma szapkę. Tutaj ja jestem. Oczywiście. Tutaj ubrania, ale nie mogę tego pokazywać. Dobra, tutaj mamy flet. Bo ja też gram na flecie, ale Gwidon Diament Films też gra. Tutaj mamy taki oto... Jak to się nazywa?
Mm, pufa niebieska.
Pufa niebieska. Jeszcze jesteśmy w salonie. Tutaj też mamy jakieś... Tutaj mamy półkę, tutaj jakieś gry, na przykład znajdziemy tutaj Cyberpunk, dwie gry z LEGO Movie, z Marvela i tutaj chłopacy.
No, siema widzowie.
Aha. Widzowie, wiecie co macie robić.
Dajcie lajka. Mówicie?
Subskrypcję i dzwoneczek.
Tak.
I w komentarzu piszcie.
I komentarze. Dobrze, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa, pa.
Cześć!
Pa!
Pozdrowienia od Ninjago Films i od Gwidon Diament Films.